Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z kariery Athleticiem Bilbao. Już na wstępie proszę Was o zostawienie lajka i suba. E, komentarza też możecie pisać, e, na przykład jakich Hiszpanów sprowadzać do Athleticu, no bo e, ogólnie Athletic sprowadza tylko mm, Hiszpanów z kraju Basków, no ale w Fifie będzie to ciężko zweryfikować, e, kto jest, kto jest z kraju Basków, więc zrobimy tak, że możemy sprowadzać tylko Hiszpanów, ale przede wszystkim, żeby z-, sprowadzać tych Basków, będziemy korzystać głównie z juniorów. No aktualnie oczywiście będzie można porobić te parę transferów, no bo mamy pieniądze, mamy możliwości, więc parę transferów można zrobić, jakoś tą kadrę wzmocnić będzie trzeba, tak mi się wydaje. Nie jest ona wybitna, jest tu dużo starszych piłkarzy, ale na pewno jakoś sobie poradzimy. No i jeśli wam się taka kariera podoba, to piszcie i zostawcie tego lajka. <clears throat> No ja tu większych, większych pomysłów na transfery nie mam, ale na pewno jest jedna osoba, której nie lubię stąd. Jest to Raul Garcia, jego chcę się pozbyć. Jest to kompletnie y, nieużyteczny napastnik w tej y, Fifie. To po pierwsze, a po drugie <laughs> nie lubię go. Y, w rzeczywistości jest strasznie. Y, no ale zobaczmy, kogo my tu mamy. Ciebie nic nie będzie, więc możemy się z tobą pożegnać. Ty nie jesteś jakiś wybitny, spróbujmy cię wypożyczyć. Ci goście też za dobrze nie wyglądają. No będziemy się pozbywać tych mniej użytecznych piłkarzy. Nico Serrano wykazuje wielki potencjał, więc zostanie. No ty jesteś kompletnie nieużyteczny. De Marcos, no to jest <clears throat> ważna postać w tym klubie. No ale tych e, bocznych prawych obrońców mamy trochę za dużo, więc może taki Inigo Lekue będzie musiał się pożegnać z zespołem. Ty na pewno będziesz się musiał pożegnać. Wyglądasz ciekawie, ty odejdziesz. Lewych obrońców jakieś tam mamy. Nie mamy za bardzo rezerwowego bramkarza, ale Julen wykazuje wielki potencjał, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy my chcemy zmienić formację? Myślę, że chcemy. Przejdziemy na tą klasyczną formację, myślę. Czy mamy tu jakiegoś S P O?
Nie. Ale będzie mógł tu grać Sunset, który tak podejrzewam, że jest dosyć rozwojowy. No i zróbmy tu od razu wytyczne, żeby nasi obrońcy zostawali z tyłu. Jeden pomocnik też będzie zostawać z tyłu trochę. No nie mamy za bardzo pomocników. I to będzie lekki problem. Tutaj od razu muszę... Pozwalniamy tych piłkarzy, nie, nie Hiszpanów, bo, bo i tak nie będziemy z nich korzystać. Nasza wizja i oczekiwania. Zobaczmy. Ściągnij co najmniej dwóch piłkarzy poniżej, mm, trzech piłkarzy poniżej dwudziestego e, roku życia oraz potencjale wyższym niż średnia zespołu. Zobaczymy. Sprowadź czterech juniorów w ciągu dwóch sezonów. Daj im szansę. Okej. Okay. Wymagany uzyskania dziesięciu meczów bez porażki w tym sezonie. Jest do zrobienia. Wymagamy sprzedania trzech piłkarzy. Też jest do zrobienia, mam nadzieję. Zakwalifikuj się do Champions League. Kto to wymyślił? Yy, finanse. Zarób osiemdziesiąt milionów ze sprzedaży koszulek. <clears throat> Jak my mamy to zrobić? Na sam starcie, na samym starcie przejrzę mm, drużyny z Ligi Hiszpańskiej. Zobaczmy, czy mają kogoś, żeby nam zaproponować. No, Oyarzabal byłby świetnym transferem. Mikel Merino również, ale raczej nas, raczej nas na nich nie stać. No i dobra, paru tam piłkarzy wysłałem, znalazłem. Każę skautować skautom ich, więc zobaczymy, co to wyjdzie z tego. Eee, Zajęło mi to trochę czasu, bo już nagranie trwa dwadzieścia minut. Myślę, że coś tam będzie z tego. Tak sobie może przesymulujemy te spotkania towarzyskie jeszcze na szybko i zobaczymy. No, remisujemy z Atalantą Bergamo. No i zobaczymy, co to dalej będzie. Jest oferta wypożyczenia, no ale po co my mamy go do Leicester wypożyczyć? To już lepiej niech zostanie u nas. Osasuna ma całkiem ciekawych i solidnych tych piłkarzy. Jestem naprawdę zaskoczony. Zobaczymy, ale dobra. Czas na symulację tego meczu. Wygrywamy. Williams strzela bramkę. A więc przyzwoicie rozpoczynamy ten sezon. Znaczy te mecze towarzyskie. No nie. Nie, nie chciałem tego robić.
No, zakończ negocjacje. Dobra, chyba jednak będziemy odrzucać po prostu. Odrzuciłem wszystkie oferty, bo za dobre kluby chcą go wypożyczyć i to nie ma większego sensu. Kolejne raporty spływają. No Fabian to wiadomo jest bardzo dobry. No Brahim byłby ciekawy. To jest ciekawy napastnik. Nam napastnika brakuje. A niedawno dołączył. Szkoda. Czy mamy jakieś inne opcje na atak? No nie widzę tu. Brahim, Pedro Porro. To byłby świetny transfer. Ile on kosztuje? Juan Bernat. Trochę drogi jest, nie stać nas chyba na niego. Saul, no za słaby. Jest tu paru ciekawych piłkarzy, ale raczej nas na, na nich nie stać, a my wygrywamy z Boca Juniors dwa do zera. Pewnie wychodzimy z grupy z pierwszego miejsca. Ale w półfinale gramy z, z Lazio Rzym, więc będzie dosyć ciężko. Będzie ciężko, na pewno. dwa i pół miliona już zgarnęliśmy, więc fajnie zawsze coś tam zgarnąć. Raul Moro niezbyt wybitny. Pablo Mari. To byłoby ciekawe wzmocnienie, tylko on jest wypożyczony. Samu Castillejo mógłby być też ciekawy dla nas akurat. Pablo Sarabia byłby fajny, ale no znowu wypożyczony jest. Paul Lopez. On jest na wypożyczeniu też. Szkoda. Martin. Ciekawa opcja, ale boki obrony mamy dosyć solidne. Roberto Sanchez. Całkiem ciekawy bramkarz. Oriol Romeu. On jest Hiszpanem, nawet nie wiedziałem. Marco Cucurella, ależ on jest drogi. Nie będzie nas na niego stać. No ale przesymulujmy ten mecz z Lazio. Ktoś tam miał czerwoną kartkę faktycznie, no i przegrywamy niestety ten mecz. Pedro nam załadował dublet i, i jedziemy do domu. Coś tam zarobiliśmy. Fajnie. West Ham w finale z Lazio. Mamy trzy i pół miliona kolejne, więc naprawdę przyzwoicie. Teraz chyba będziemy już czekać na rozpoczęcie sezonu ligowego. Oferta za Garcię w końcu. No ja ją przyjmuję. Nie chcę go w zespole.
W sumie z Lipskiem mogliśmy tam coś podyskutować, żeby nam kogoś dali może. Merino miałby iść do Barcelony, no ale nas kompletnie nie stać na Merino. Garcia sprzedany, no i o to chodziło. sześć i pół miliona trafia na nasze konto. To mnie bardzo cieszy. Mamy budżet trzydzieści milionów. Ale kogo my możemy kupić za te trzydzieści milionów? Przydałby się nam jakiś napastnik. Takim jedynym kandydatem na napastnika może być on lub właśnie on. On jest w miarę szybki. Może spróbujemy ściągnąć Rubena Garcia. No, klub nie chce negocjować z nami. No szkoda. No to wiemy, że będzie ciężko ściągnąć piłkarzy z y, hiszpańskiej ekstraklasy. Eee, to w takim razie spróbowałbym tego Rodrigo ściągnąć. To, że jest Hiszpanem, można z nim tutaj trochę podyskutować. Eee, czternaście milionów jakbyśmy wam dali. Kto to jest? Nie. Nie mamy za bardzo środkowych obrońców. trzynaście dziewięćset. Kogo ja wam mogę zaoferować? Sierra Via Libre jedynie. osiemnaście milionów, co? No nie, no trochę musicie zejść. czternaście oferuję znowu. No za dużo, za dużo. piętnaście. Nie musicie to przyjąć, nie? Nie przyjmuję. szesnaście i pół. Proszę. No i to mnie cieszy. szesnaście i pół miliona za Rodrigo. Będziemy musieli go przemianować na napastnika. Mm. Chcę być ważny. Rotacyjny? Nie, chcę być ważny. Dobra. Musimy to przyjąć, bo potrzebujemy. Potrzebujemy napastnika. Nie no, klauzula odstępnego musi być. Chciałbym mu dać z pięćdziesiąt milionów. Czy on się na to zgodzi? trzydzieści sześć. No to czterdzieści byśmy mogli dać. Oni się zgadzają, więc naprawdę fajnie. Ech, nie spojrzałem, jakie pensje my tu możemy dać. Ale spróbujemy dać taką samą. Mm, plus, y, sto pięćdziesiąt tysięcy premii. Oni się zgadzają. No i to jest, to jest uczciwe. Mm.
I zobaczmy, czy nie przepłaciliśmy trochę, bo... O cholerka. Myślałem, że oni tu więcej trochę zarabiają. Bo z tego co pamiętam, to Williams miał naprawdę dużą pensję. Czy oni w Bilbao bardzo cenią sobie Basków i płacą im bardzo duże pieniądze, ale według FIFA no to, to trochę mniej im płacą. Yy, więc zobaczymy, czy nikt się tam zaraz na nas nie pogniewa. Ja to spróbuję zrobić parę tych ćwiczeń. Yy, ale to może już poza yy, odcinkiem, bo ten odcinek trwa już trzydzieści cztery minuty niby, ale wy będziecie mieć może dziesięć minut z tego. Nie wiem. No bo długo szukałem tam piłkarzy na tym wyszukiwarce. Tutaj szukałem. No, mniejsza z tym. To się wytnie. No. Dziękuję wam bardzo za ten odcinek. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, suba. No i cześć.